Witajcie, kochani. Słuchajcie, jesteśmy na polach lotosu. Tak, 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 nie przenieśliśmy się do Azji. Jesteśmy w Rosji, w Dolinie Wołgi. Byliśmy tutaj niecałe dwa lata temu, w sierpniu. Wtedy one już przekwitały. A teraz, no tutaj Bartek pokaż. Po prostu jedno wielkie pole lotosu. Piękne takie płateczki. No i zapach. Jeżeli przywieje wiaterek w naszą stronę, to pięknie pachną. Zapach jest niesamowity. Nie powinno się ich zrywać, chyba nawet nie wolno, gdyż taki lotos żyje tylko tam parę godzin, godzinę czy dwie. A tak po prostu cieszą oko niesamowicie. Niesamowite jest to, że są te lotosy tutaj w Dolinie Wołgi. Gdy przyjechaliśmy tutaj z Kaukazu, który w cudzysłowie jest biedny, gdzie są piękne, wypasione domy często. Tutaj właśnie w ten rejon, gdzie domy są malutkie, ma się wrażenie jakiejś takiej biedy, beznadziei. I właśnie temu, tej przestrzeni wszechświat podarował lotosy. Podarował tego ducha, podarował tą magię. Podarował to, co w buddyzmie uważane jest za święty kwiat. <coughs> Ojejku, coś mnie ostatnio dusi. Za ten właśnie, za te lotosy rozkwitające w naszej czakrie korony. Za to boskie połączenie. Bo właśnie, gdzie się łączymy ze wszechświatem? Czy w tych miejscach, które są takie bogate, napuszone, luksusowe? Czy w tych po prostu miejscach, które są, w tych miejscach przyrody, prostej przyrody, która nawet nie jest okiełznana przez człowieka. Tutaj jest, jesteśmy na moście pontonowym. O, jedzie samochodzik przez most pontonowy. Jest to miejsce bardzo okiełznane przez człowieka. I tutaj ktoś posadził nasiona lotosu na początku, a później one zaczęły przez ptaki być przenoszone. I to nie jest jedyne miejsce, w którym są lotosy. Te lotosy są tutaj, ja nie wiem, w dziesiątkach miejsc. I właśnie, kochani, bo ten samochód mnie troszkę wybił.
Gdzie, w którym, mie- w którym miejscu czujecie się najlepiej podłączeni? Oczywiście są teorie, że powinniśmy być wszędzie podłączeni jednakowo. Jesteśmy swoim guru. I tutaj jesteśmy. Słuchajcie, ja nie jestem. Ja się w różnych miejscach czuję różnie. Jeżeli czujecie się w każdym miejscu tak samo, nie wiem, czy gratulować, czy nie gratulować, nie wiem, nie znam tego stanu. Ja się w każdym miejscu czuję różnie. Są miejsca, w których wchodzę w większą kreację, są miejsca, ich mnie wspierają, są miejsca, w których wchodzę w wyższe połączenie z przestrzenią, są miejsca, w których bardziej aktywuje mi się agresja. Każde miejsce ma swoją energię i wchodzimy z nim z rezonansem. Oczywiście możemy powiedzieć, ja nic nie czuję, powinny być taki. Kochani, to jest kogoś wybór. Kogoś wybór bycia takim, jak się powinno być. Ale ja nie chcę być taka, jak powinnam być. Ja chcę poznawać siebie i chcę, aby to moje połączenie z boską siłą rozkwitało, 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 rozkwitało tak jak teraz te lotosy. Niektóre są właśnie mocno rozkwitnięte, już przekwitnięte. Niektóre są, się rozkwitają. A tam widzę lotosa, który chyba nie dasz rady, dasz rady to pokazać. Tam jest kwitnący lotos, a obok niego pąk. Tu, widzisz? Tu jest ten taki nierozkwitnięty. Chodź, chodź moja, widzisz? I tak, jeden przy drugim. Jeden rozkwitnął, a drugi jeszcze nie rozkwitnął. I tak my, jak zmieniamy pola świadomości, zmieniamy, poszerza nam się świadomość, tak samo poszerzamy, zmieniamy nasze poglądy. Ja bardzo często w swoim życiu zmieniałam swoje poglądy. Wydawało mi się, że już coś wiem. Jak przeskakiwałam na nowy poziom świadomości, nagle okazywało się, że nic nie wiem. I tak, kochani, moją, nie wiem, Bartka chyba też, drogą jest poznawanie siebie. Poznawanie siebie i podróże przy tym bardzo pomagają, bo pokazują nas w różnych odsłonach. Tak jak wczoraj. Byliśmy w Kałmucji, później byliśmy tutaj w Dolinie Wołgi na lotosach. Wszystko się zmienia. Tak samo jak pogoda. Teraz już któryś raz pada, rano było słoneczko, teraz go nie ma. Pozwólmy się zmieniać sobie. Nie chciejmy utrzymać status quo siebie. W sumie to mędrcy też tak mówią, że status quo siebie to śmierć. Najlepszego, kochani, z tej pięknej Doliny Lotosów.